Witam Was w nowym odcinku Naleśników. Dzisiejszy odcinek ma lekkie opóźnienie, nie powiem, że nie, ale jest spowodowane tym, że generalnie czekałam na nowy mikrofon. E, tak, nie byłam zadowolona z dotychczasowego. Mam wrażenie, że odkąd przerzuciłam się na taki klasyczny mikrofon, to trochę jakość dźwięku się zepsuła na tym kanale, ale postanowiłam e, sprawić sobie nowy sprzęt i mam nadzieję, że teraz będzie znacznie lepiej. Piszcie zresztą w komentarzach, jeżeli macie jakieś uwagi co do tego. E, tak, co do naszej rodzinki, jak widzicie, zaczęła się już wiosna. Niestety nie w naszej okolicy, tam cały czas jest zimno i śnieg leży, więc postanowiłam, że nasza rodzinka wybierze się poza dom, tak żeby e, jakoś przywitać tą nową porę roku. Okej, co tam mamy? Tak, jeżeli chodzi o naszą e, Marcelinę, to generalnie postanowiłam zmienić jej jeszcze raz aspirację. Tak, w ogóle to przypominam, że ona wcześniej już spełniła swoją wcześniejszą, więc jakoś tam nie zależy mi, żeby kolejną spełniała, no bo bez przesady, ale w nawiązaniu do tego, że generalnie nasza Marcelina jest fanatyczką ekologii, to pomyślałam, fajnie by było to połączyć z tym, że ona tak jakoś zajmie się bardziej roślinną sprawą, więc generalnie tak będzie zajmowała się sadzeniem nowych drzew i wszystkiego innego. E, Okej, i czekaj, czy ty tutaj masz cokolwiek do sadzenia? Nie ma żadnego takiego ogródka, ale być może gdzieś po tym świecie są porozsiewane różne roślinki, które moglibyśmy wykorzystać. Boże, jak ja uwielbiam to otoczenie, no spójrzcie. To wygląda w ogóle jak fragment parku u mnie w moim mieście rodzinnym. Ale nie o tym. Są ławeczki, fontanna i w ogóle. Ale czy tutaj są może jakieś takie, nie wiem, dziko rosnące truskawki? Mandarynki? Krzywa? Chciałabym, żeby ona właśnie trochę zebrała nowych roślin, które moglibyśmy w domu zasadzić. A, bo tak, tutaj musi zasiać trzy rośliny i odchwaszczać lub podlewać dziesięć razy. Ale nic nie widzę. Ale skoro mam wpływ na grę, to mogę po prostu kupić tutaj jakieś donice. Ja pozostawię do hodowli owoców i warzyw. I zaraz tym się zajmiesz. Dobra, Aliska, jeżeli chodzi o ciebie, to widziałam, że ty tam wcześniej coś myślałaś o e, ćwiczeniach, więc dobrze by było, żebyś właśnie skorzystała z siłowni. E, a co do Piotra, on generalnie e, tutaj ma przeczytać do końca trzy książki, no osiągnąć e, trzeci poziom logiki. Logiką później się zajmiemy, ale generalnie pomyślałam, że e, dobrze by było, żeby poczytał. A z racji tego, że jego postanowienie na nowy rok to jest zdobyć drugą połówkę, to będziesz czytał książkę Jak ją zdobyć. Tylko czekaj, gdzie byś mógł usiąść? Czy tutaj mamy jakąś fontannę?
Albo chociaż ławeczkę zewnętrzną. Wszystko ładnie, ale ławeczki nie ma. A nie, tutaj jakoś jest. Będziesz siedział jak nie powiem kto. I czytał książkę. Z kolei ty, maluchu, o Boże, ty jesteś głodny. Czekaj, czy my tutaj coś mamy? I coś się smaży, ale nikt tego nie kontynuuje. Więc hmm. Czekaj, właśnie, ty weźmiesz, będziesz kontynuowała. A ten mały tutaj niech przyjdzie i zaraz sobie weźmie jedzenie. I co to jeszcze, Piotra? Właśnie chciałabym, żeby miał dziewczynę. I tutaj widziałam, że ktoś się pamiętał. Pokaż się, kim ty jesteś. Całkiem okej. Z twarzy może by to nie pasują, ale najgorzej nie wyglądasz. Agata Markowicz. Okej, czyli ty jesteś rodziną Miłosza. A w teorii nie jesteście rodziną, ale z drugiej strony chyba bym nie chciała, żeby tak dużo Markowiczów było w naszej rodzinie. Bez przesady. Więc yy, jesteś ładna. Jesteś też nastolatką, ale Piotr póki co zajmie się książkami. Zaraz sobie jeszcze spojrzysz, a ja w międzyczasie otworzyłam hmm, tą paczkę nasion i tak, masz tutaj winogronka i to całkiem sporo, więc y, pomyślałam, że tutaj w sumie mogłoby się zasiać, tak żeby wiecie, społeczeństwo mogło korzystać z tego wszystkiego. No i też będziesz miała kilka egzemplarzy do siebie do domu, więc y, tak czy inaczej fajnie. Marcelina, masz osobowość, a to jest coś, co powinien mieć każdy szef kuchni. No, niekoniecznie. Ja bardziej uważam, że przede wszystkim to powinien mieć, nie wiem, umiejętności gotowania. Dlatego chcemy, żeby się rozpoczęła karierę kulinarną jako szeregowa kucharka ręka pięć z twoją wspaniałą reputacją. Typie, ona jest na ósmym poziomie naukowca. Ty chyba nie wierzysz w to, że ona tak zejdzie w dół. Rozumiem, że wziąłeś sobie jedzenie i idziesz do starszego kuzyna. Trochę mu poprzeszkadzać. W sumie czekaj, wiesz, co może bym ci na tym placu zabaw od razu coś postawiała, bo niby są jakieś elementy dla dzieci, ale nie takich jak ty. Okej, Piotr już przeczytał jedną książkę, więc teraz możemy e, uderzyć w kolejny etap, czyli grać po prostu w szachy. Może weź graj z... Kogo my tutaj mamy? O, to nie mam pojęcia, jak to się czyta. E, i raczej trudno <laughs> będzie mi to wymówić, ale idź sobie pograj trochę w szachy, a ty mały, pobaw się. On się tutaj na placu zabaw postawiałam ci jakiś basen z kuleczkami i, i ślizgawkę. Miłosz uzyskuje awans, niesamowite. Dobra, możesz wybrać dwie ścieżki. Działacz charytatywny albo polityk. No generalnie to raz, że jako polityk z tego co widzę, to zarabiasz więcej. A dwa, że no działaczem charytatywnym jako zły syn to raczej tak średnio do ciebie pasuje. Poza tym zawsze mniej pasowałeś na kogoś takiego troszkę oślizgłego i tak dalej. E, więc zostaniesz politykiem. I w ogóle, no, wiesz, jak dla mnie są po prostu lepsze godziny pracy niż Niż działać, działacz charytatywny. I spełniaj swoje postanowienia. Okej, tylko chodź tutaj. W sumie ty też możesz ćwiczyć, bo trochę nie żeby coś, ale brzuszek masz lekki. Czekaj, nie ty, Marcelina, tylko miłość. No bo tak pomyślałam, miłość teraz jako taki polityk to bardziej będzie o siebie dbał, żeby wiecie, swój wizerunek, e, imidż dobry mieć.
Ah. Hey. Ah. Eh. Ah.
Not new.
Wow, udało nam się spełnić e, ten etap.
Yo. Oh, shoot.
Posiadaj dom wart sto tysięcy simoleonów. To nieźle, bo generalnie dopiero w trzecie pokolenie nam rośnie.
Zamona Zaro, Rafobi, Papyan Mabebi, Yifka Bumzoy, Falana's Pitfall, Vivine, Rugi Payun,
Mamy całkiem drogi dom, a i tak nie jest jeszcze skończony. Czy to na nie? Tak. O Boże. Wyglądasz dość staro, czy mi się wydaje?
Fluby.
Ona jest dorosłą. Boże, czemu mnie to dziwi? Przecież ona jest e, mniej więcej równolatką Marceliny.
Panima, Balafoy, Aragaba, Yemful,
Tylko Marcelina mi się po prostu stara nie kojarzyła.
Torbo, Bemaza,
E, wiesz co, ale jak tutaj jesteś, to mogłabyś jeszcze czymś się zająć. Jeżeli chodzi o twoją aspirację, to co? Odtwarzaj lub podlewaj dziesięć razy, czyli nie podlałaś niczym jeszcze dziesięć razy, a wygląda jakbyś podlała znacznie więcej niż pięć. Ej, dobra, wiesz co, muszę kupić faktycznie więcej tutaj. No nic. Dobra, wszyscy mniej więcej jesteście troszkę głodni, więc chyba to dobry moment, żebyście sobie jedli. Wspólny posiłek. Eee, czekaj, zwoję na posiłek właśnie. Zwołasz wszystkich, którzy tutaj są, czy tylko swoją rodzinę? Mam nadzieję, że tylko swoją rodzinę. E, a może, żeby nie ryzykować, to po prostu kliknę Eliską. Już myślałam, że nawet mały z tobą jest, ale nie.
Yibsy, Fadish.
Jednak posiedzi z tobą. Co prawda na ziemi, ale zawsze. W tej chwili tylko czekam, aż w sumie Marcelina wykona swoje te, y, ten etap aspiracji i coś zje i możemy lecieć do domu. Teraz wzięła pikantne plotki na temat synka imieniu Kinga.
Uh, Benaya. Uh,
Czekaj, czy Kinga to nie jest jej córka czasem? A, to by mnie wcale nie dziwiło, jakby tak się wydarzyło. No bo jaką Kingę jeszcze może znać? Hanna i... No właśnie, Kinga. Na temat dziecka rozsiała pikantne plotki.
Mabezi.
Bardzo się cieszę. Dobra, Piotr, bo ja bym chciała, żebyś skończył czytać tę książkę jeszcze dzisiaj. Żebyśmy mogli lecieć do domu, ale coś się nie zanosi. O Boże, jaki piękny obraz. Czekajcie. Czy ktoś go może kupić chociaż?
Nie mogę go kupić. Nie mogę zrobić ani kopii, ani nic. A może Eliska w sumie? Zrobiło się ciut cieplej w naszej okolicy, więc w sumie faktycznie możemy zasadzić jakieś roślinki. Może bananów to nie, nie ten klimat, ale czekaj, co? Paprykę, o, bo chciałam mieć w ogródku tak osobiście. I marchewkę myślę, że dobrze mieć. Najpierw zasadzę trochę więcej tego, później będę się zastanawiała, co w jakiej ilości jest mi potrzebne w rzeczywistości. No i oczywiście, że muszą być ziemniaki. Bez ziemniaków nie ma życia. No i ona też będzie mogła właśnie wypełniać dzięki temu swoją aspirację. Dobra, jak reszta? Eliza, czemu ty ćwiczysz? Czekaj, wiesz co? Kurczę, dziewczyno. O Boże, macie synchronizację z miłością, bo oboje zaczynacie robić jakieś pompki. Yy, nie, dobra, skorzystaj z toalety i idź spać, bo ja widzę, że kurczę, jesteś wycieńczona, ale wolisz yy, pajacować. Ty z kolei, no kurczę, też za wesoło nie jest. On chyba jest w dobrym stanie, więc jedyne, co mi pozostaje, to iść spać, a cała reszta niech tam sieje, czyta książki, wszystko. Jest godzina prawie trzecia w nocy i, i Marcelina i Piotr dostali telefon. I Marcelina dzwoni, aby cię poinformować, że twój bliski przyjaciel Sydney nie żyje. Eee, przykro mi z powodu twojej straty i co, tobie też się coś pokaże. Hej Piotr, dzwonię, aby cię poinformować, że Sydney nie żyje. Bardzo mi przykro z powodu twojej straty. A kurczę, nie spodziewałam się, że tak szybko takie rzeczy się wydarzą. I co, jesteś w śmierci w rodzinie, utraty rodzica. A mieliście całkiem fajne stosunki, nie? Ciekawe, czemu umarł? Pokaże nam się tutaj? Był żadny przygód, może dlatego. Ale patrzcie, jest pogodne, kontrolowanie emocji. Jest na tyle szczęśliwy i pewny siebie, że w sumie utrata ojca jakoś takiego nie zmieniła. Kurczę, nie no, ale to jest trochę głupie, bo generalnie często za jakimiś tam dziadkami, których nawet się nie znało, albo za obcymi simami, których nawet nie kojarzę, to płaczę jak nie wiem, ale jak kurczę umarł ojciec, to, to w sobie tak jest pewny siebie i poczucie bliskości ma.
Yops. Sabave.
A jeszcze całkiem smaczny, więc wiadomo, że w sumie już nic więcej się nie liczy.
Bahira. Uh-huh. Wadida.
Ach, Mam wrażenie, że ten system emocji wcześniej lepiej działał. No nie mów, że jeszcze chciałeś tańczyć w takiej sytuacji. Yy, nie mówię, że masz jakoś płakać, ale wiesz, z drugiej strony też taki szczęśliwy nie powinieneś być. Dobra. Tak pomyślałam, że ty przecież do liceum chodzisz, a żadnej pracy domowej nie odrobiłaś i chyba ci ją sprzedałam, myśląc, że to praca domowa z podstawówki. Yy, czyli musimy kupić książkę. Kurde, tak z jednej strony lubię, jak Simowie faktycznie przeżywają tą żałobę i z powodu na przykład czyjejś śmierci biorą wolne w szkole albo w pracy, ale z drugiej strony on się czuje na tyle szczęśliwie, że nawet go tam, nie wiem, trochę jesteś bez duszy. No i Marcelina jest bardziej smutna, a w teorii to był tylko jej taki przyjaciel, no i gościu, z którym miała dziecko, w sensie nie wiązało ich jakaś taka szczególna relacja romantyczna czy coś i rzadko się widywali. Jej jest smutno, już co, weź się wypłacz. No i w końcu jesteś bardzo smutny, co mnie cieszy. Przynajmniej pokazujesz jakieś ludzkie emocje. Weź się troszkę wypłacz. Wiadomo, że to ci nie skróci o dobę czy coś od razu, ale zawsze to kilka godzin w przyszłości. Dobra, Marcelina, czy ty coś do pracy potrzebujesz? Wydaje mi się, że tak, jesteś na prostej drodze do awansu. Ty z kolei, a idziesz do pracy Eliska? Eliska w sumie wszystko ma ogarnięte. Okej.
Nebris.
I tańczysz z psem. Wiesz, co pomyślałam? Że fajnie by było, jakbyś raz, że właśnie yy, napełniła miski psom, a dwa, że trochę czasu z nimi spędziła. Robiąc sobie krótką przerwę, Piotr zauważa trochę pieniędzy leżących na umywalce. Czy Piotr powinien e, zebrać pieniądze na przechowanie do swojej szafki, czy natychmiast oddać je dyrektorowi? A bądź uczciwy. Dzisiaj nie masz e, nastroju, żeby... Zresztą kurczę, ty nie jesteś Elizą tak zwyczajnie. Dyrektor docenia odwagę, jaką wymagało odniesienie pieniędzy. Potem wygłasza dwudziestominutową tyradę o uczciwości i przyzwoitości. Piotr włącza się w połowie przemowy, ale dyrektor nalega, by Piotr dostał od swojego nauczyciela dodatkowy punkt do średniej oceny zabawy. Teleskop postawę i co, jak ci nie wyjdzie? Ej, to powinno ci trochę poprawić humor. No a cała reszta naleśników niech idzie do pracy. Yy, dobra, Piotr przyprowadził ze szkoły jakąś koleżankę. Małgorzatę Harm, pokaż, jak wyglądasz. O, jesteś wkurzona, on jest smutny. Bardzo fajne połączenie. E, dobra, generalnie pokaż się. Nie wyglądasz źle, co prawda twoje włosy mi nie podobają się, gdzie mi to zabrzmiało, ale większej tragedii nie ma. Jakby cię przebrać w coś normalniejszego. Weź się zaproś do środka i Hmm.
Uh, oh, Chorg. Chorg.
Może tak na wstępie... Czekaj, co ci śmierdzi? Mam nadzieję, że nie my. Dobra, może tak na wstępie podrabiacie razem pracę domową? Pomyślałam, że przecież on chce generalnie mieć drugą połówkę, więc no. Trzeba coś w tym stylu, coś w tym celu robić już. Mieliście razem pracę domową odrobić, gdzie ona jest. E, wiedziałam, kurczę, wiedziałam! Ty piaro! Weź, co ty w ogóle robisz? Zapytałem, jak minął dzień. A weź popisz się strojem, w końcu jesteś hipsterem i, i, i chciałbyś, żeby ludzie to docenili. Nie wiem, czy wiesz, ale y, jesteś strasznie brudny, Miłosz, i idziesz do łazienki. Dobra, jestem ślepa i nie zauważyłam, że już to robisz. Tak przy dzieciaku.
Brapta.
Trzeba się przed nią pozgrywać twardziela i tak dalej. Y, no, nie mówię, że to jest y, coś, co generalnie lubię tak w rzeczywistości, ale rozumiem, że nastolatek,
Yabadu Chip. Huh?
Oh.
który próbuje wyrwać sobie dziewczynę, to jednak...
Dabishi Slackum? Lanji, Lanji. Exnoy Mipum? Leffel.
Oh.
Bindle Nopsy?
Ha! <laughs>
Ah. <laughs> Paza.
Które to ona ma w sobie
Oh. Oh, Ravuda. Oh.
Benida Janjo.
nieodparty urok. Piotr jest głęboko zadłużony w Simsa imieniu Małgorzata.
Bonkus Logno.
O kurczę.
Shubi Lenarf Tinif.
E, dobra, nie mówię, że już coś tam macie, ale...
Plima Ung.
Yibs.
Ale całkiem nieźle wygląda ten pasek przyjaźni, tak szczerze mówiąc, po tych kilku godzinach rozmowy.
Oh, Whips the zoo.
Vobal Zopi.
I dobra, wiesz co, ale myślę, że to już starczy.
Piffa Vazoo. Need. Nuloy Sawata.
Masz jakiś zaczątek znajomości, żeby spełnić swoje postanowienie noworoczne.
Risala Kumbar.
I właśnie zjedz coś, nie wiem, odrób jeszcze lekcję.
Go Larka.
Oczywiście przed wyjściem do szkoły musiał dostać na stronie, że jest bardzo smutny. A że to działo się tak, nie wiem, dość późno, to nie chciało mi się go zostawiać w domu. Dziewczyny wróciły z pracy i obie dostały awans. Jedna jest szalonym naukowcem, a druga mm, ekspertka programowania. Okej, dobra, to w takim razie czekaj, co ty tam potrzebujesz? Ewoluować pięć razy to jeszcze nie, bo yy, nie masz co ewoluować, ale może zawsze sobie, nie wiem, podlać. Tutaj widzę coś suchego. Albo i nie. Dobra, to w takim razie weź to napraw. Bo Małgorzata zniszczyła, ja nie wiem, ona tutaj niby chciałaby się wpiąć do naszej rodziny, a z drugiej strony tak się zachowuje trochę, jakby chciała bardziej zniechęcić. I co byś mogła porobić? Do pracy, jeżeli chodzi o to, to potrzebujesz jeszcze y, dwa szołmy naukowe. Czy ty masz jeszcze coś tutaj do ulepszenia?
Dobra, widzę, że tutaj masz e, coś takiego na komputerze jak ogniwo paliwowe. To też możesz ulepszyć, tak. Pomyślałam, że fajnie by było może właśnie w sprzęt tak inwestować, to znaczy wiecie, jakieś tam komputery czy coś, e, a że to jest jedyny stacjonarny i przez to najbardziej mi się taki logiczny wydaje, jeżeli chodzi o e, samo ulepszenie, no to padło na to. O, dobrze by było, żebyś ty zajął się swoją pracą i tam co potrzebujesz, pozyskiwanie głosów i pozyskaj dwa głosy. Ej, dobra, charyzmę gdzieś tam kiedyś ogarniesz, ale pomyślałam, że dobrze by było, jakbyś mógł zebrać. Ej, czekaj, zaprośmy kogoś z twojej rodziny. Mm, i Jolantę jeszcze. Promuj sprawę, a później spróbuj pozyskać głos. O, wyszło do nas do domu i od razu wyrzuca śmieci albo i nie, ale nie wiem, o co chodzi, śmietnik mi się zepsuł. Simowie nie chcą sami z siebie wyrzucać śmieci. Boże, ten dzieciak cały czas tańczy, nie żeby mi to przeszkadzało, bo szczerze mówiąc podoba mi się to, że e, to w ogóle jak te dzieci tańczą. A Eliska sama z siebie czytam książkę, no niesamowite. E, Piotr, dobra, ty poszedłeś spać, a ty, ty się chyba dopiero poogarniałaś.
Hirosh. Um.
To może następnym urządzeniem, które ulepszysz, będzie stereo, ale najwyraźniej nie możesz. Dobra, to w takim razie weźmiesz jeszcze prysznic. Pomyślisz pod prysznicem, a później możesz e, eksperymentować. Jolanta cały czas myje u nas naczynia. Nie wiedziałam, że aż tyle brudnych mamy, ale okej, fajnie, że nam sprzątasz. Coś jeszcze znalazłaś? E, w każdym razie bardzo Ci dziękujemy. E, dobra, myślę, że pora już kończyć ten odcinek. Coś tam posunęliśmy się trochę do przodu, więc nie jest źle. Najbliższy odcinek to będzie wiedzieć, czy Vlada się pojawi w środę, bo trochę, żeby mieć przerwę na tym kanale, ale w piątek już powinno normalnie pojawić się Legacy Challenge. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do lajkowania i komentowania, także do subskrypcji kanału i cześć!